O kurde, jak mój filmik się wybił. Mam prawie dwa tysiące wyświetleń, co jest? A jakiegoś maila dostałem. YouTube. Mała sugestia. Cześć Bike Lake, widzimy, jak się rozwijasz na tym YouTubie. Może nagrałbyś jakiegoś vloga? No w sumie. Siemano. Jesteśmy na stacji. Yy, to są trzy rowery na dachu. Trzymają się jakoś. No i co? My ruszamy dalej w trasę, elo. Dobra, widzowie, tak się prezentuje tutaj. Tu gdzie jesteśmy. Taka willa Stellan. No i co, teraz jedziemy szybko na rowerach do sklepu, bo zaraz nam zamkną. Dobra, siemano. Wchodzimy. Tak to się prezentuje. Już jest koniec wjazdu. Widzicie koniec filmu, jakby początek filmu, a ja już wychodzę. Ale jeszcze wam zapomniałem nagrać, jak to wygląda. Tu mam łazienkę. No zwykła łazienka, nic nie ma. Wchodzimy, mamy łóżko. Dwie półeczki, telewizor. Fajne, bo są na klucz. Ta i tamta. No i co? Tu mamy łóżko kolejne. Balkon. Szybko wam pokażę. Na tym balkonie nic nie ma tak naprawdę. A ja mam kuchnię. Dobra, siemano. Idziemy na rowery. W ogóle okazało się, że ma, ma padać jutro i w ogóle później. Więc zobaczymy. Nie wziąłem drona, więc nie będzie widoków, ale może następnego dnia tam wjedziemy znowu bez rowerów i tam nagram, jak to wygląda. No. Na razie idziemy na jakąś trasę. Dobra, mamy followować typa, więc za iglem idziemy, tak? Mamy swoją kolejeczkę, nice ik.
Proszę.
No co? A później muszę mieć to na górze?
Nemusel bych to ztratit, ne? Jako by
Iść? Do ciebie siadać? Sarna.
Dwie sarny.
Patrzcie co. Takie widoki.
Się jedzie tak, Kromowka. Kromowka to jest ten pierwszy z prawej wyciąg. Ej, do góry, do góry, do góry.
Dzięki. No i drzwi mamy. Dobra, y, sytuacja się odwróciła, bo y, siedzimy sobie tu na ławce i nagle tam jest rower, nie? Tam jest rower. I nagle słyszę takie szzz. Tam jakby, nie wiem, coś agregat chodził, czy jakoś tak. Ja patrzę, a mi z opony ucieka powietrze. I mam flaka z przodu. Najlepsze jest to, że przed wyjazdem wymieniałem tylnią, tylnią dętkę, a przednia nie wiadomo o co chodzi, dziura. Siemano. Ogólnie sprawa wygląda tak, że idziemy teraz po mój rower, bo oddaliśmy go do warsztatu. Eee, no i później idziemy wyciągiem na górę i zjeżdżać z góry, no ale jak widzicie, deszcz pada. No, no to zobaczymy, jak będzie. No ale na razie idziemy po rower zobaczyć, czy jest w ogóle naprawiony. Dobra, odebraliśmy rower. Kurde, trzeba by nowy kupić. Tu wymienił nam dętkę z przodu. Jest ok. Następnie pojechaliśmy na górę i zjeżdżaliśmy, ale była straszna mgła. Sami zobaczcie. Dobra, G P S jest włączony, więc G G. I dobra, idziemy w dół. Na stojąco, jakbym na D H jechał. Dobra, nic nie widać. No ale... Kurde. Nie, dobra, za mną nic nie widzę, nie? O, tu jest ta trasa. Tu jest w ogóle... O, tu są czołki. Siu, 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 siu. Siu, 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 siu.
Okej. Danke. Tutaj mamy asfalt, lipa. Myślę, że jakieś hopy będą, a to same drogi asfaltowe. O, mam śliskie pedały. Ole góra, dobra, jadę. Siu, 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 siu. Ciekawe ile rozpęd. No, ciekawe ile miałem. Wow, ale widok, patrzcie teraz. <clears throat> Zrobię zdjęcie na Instagrama. Będziecie widzieć chyba na relacji. Nie wiem, ale ładne. No i dobra. Ładny widok. Ale jechanie z góry lepsze niż widoki. Wiem, że fajnie to wygląda, ale zobaczcie to bez dźwięku. What? Stop! Dobra, widzicie takie zdjęcia, jak zrobiłem na ekranie. Tylko problem jest taki, że rower mi tam spadł, bo trzymałem go, puściłem, zrobiłem zdjęcie i mi spadł rower. Ale trzeba go wyjąć. Uuu, la la.
Masz współpracę z dzikiem?
No.
To czemu pijesz wodę, nie dzika?
Biję wodę dzika.
<laughs> Nie ma wody dzika.
Jest.
Jest? Nie ma.
Jest.
Nie ma.
To se idź do żabki.
Pokaż.
No, teraz ci nie pokażę, my nie jesteśmy w żabce.
No bo my musimy jechać na ten zalew, a ten zalew jest tam.
No, dobra, helo. Trrr. Oj, dziura. Hehe, fajnie. No i co? Wróciliśmy do domu i witam was kolejnego dnia. Siemano widzowie.
Yy, dzisiaj jest chyba w poniedziałek, chyba wtorek, nie wiem, teraz widzicie na ekranie. Yy, nigdy dzisiaj nie byliśmy, bo padało cały dzień, ale teraz właśnie przestało. Wziąłem sobie rower i ten, idziemy do parku trampo... nie do parku. Idziemy do parku linowego, a nie wiem, czy będę tam mógł nagrać. Yy, bo wziąłem selfie sticka, nie? Dobra, ogólnie się okazało, że kolejka kosztuje ile tam? sześćset chyba pięćdziesiąt koron, teraz widzicie na ekranie. Czyli to jest około sto dziesięć złotych, więc to się w ogóle nie opłaca, bo pójdziemy sobie później na tyrolkę nad takim, nad tamą, więc to się będzie bardziej opłacać, a tam kosztuje chyba tylko dwieście koron. No, a teraz idziemy do miasta. Dobra, zrobiliśmy tutaj kilka zdjęć na moście, widzicie je teraz na ekranie. Nie wiem, czy mnie, czy mnie słyszycie, ale chyba wyszły fajnie. Fajne tu. Patrzcie, taki stojak, jakby taki przed hotelem na rowery. Tu się mieszczą dwadzieścia sześć rowerów. Fajne to, bo masz na klucz. I bardzo fajne. Dobra, siemano, mamy dzień kolejny, środa. E, idziemy sobie teraz na rowerami na Adventure Park, to taki jest.
W Adventure Parku poszedłem na atrakcję numer cztery. To była taka huśtawka wielka. No i nie poszliśmy niestety na nic więcej, bo padało, a chciałem zdążyć jeszcze na tyrolkę.
Right, come, come on, please. Right there, face, face there. Yeah, yeah, that's it, that's it.
Okej.
Don't move yet, I have to tie you up. Like this. The other side. Yeah. And don't hold to anything made of metal, you know? Don't, don't touch the carbines, hold on to these black strings.
Okej. Okay. Okay. This or this?
Yeah, uh, uh, this, this.
Okej.
Uh, hold on to that. Yeah, or you don't have to hold it all.
No metalu mamy.
To...
Usiąść? Tak? Sit?
Oh, yeah, yeah, you can sit.
<laughs>
If you want.
A co jest? Ej, jak to się trzyma? Nagrywa się? Się no, stresuję się trochę. Aha, to idzie tak, no, czekaj. Nagraj mi telefonem, o tak... Yy... No poziomo, nie? Ej, dobra, jak to idzie, to spadam z dupą z tego. Ale to mało będzie chyba. Ej, dobra, co jest? Ej, wysoko tu jest. Dobra, teraz trzy. Trzy. Trzy i pół. O, trzy, dwa, jeden. O kurde. Co jest? A to już roz... O kurde! Najsik. <laughs> No, najgorzej było na początku, ale teraz fajnie. Co jest? Mega najsik. A na początku myśl... Na początku tak w dół leciał jak bungee. Ale teraz fajnie to wygląda. Dobra, jesteśmy po jak zdjąłem uprząż. Fajnie to było, tak to wygląda tutaj z boku. Eee, tu jest jakiś bike park mały, taki nie pump, pump track znaczy się. Może się przejadę czy coś, nie wiem, to jest chyba za darmo. No, ale idziemy jeszcze na tyrolkę. Też zobaczymy, czy będę mógł nagrać. Eee, a dronem... Nie wiem, jeżeli się udało, to widzicie teraz ujęcia, jak nie, to nie. <laughs> Niestety nie mogłem to nagrać, bo padał deszcz, ale przy okazji zobaczyliśmy Muzeum Lego, więc zobaczcie, jak się prezentuje w środku. Dobra, jesteśmy w muzeum. Widzicie teraz przebitki na ekranie z tego muzeum. Było tam strasznie dużo Lego i takich fajnych starych zestawów. Oczywiście zostawiłem coś po sobie. No i co? Widzicie teraz y, Titanica. Taki fajny był Titanic, co się kręciło korbką i on się zanurzał. No i na wyjściu jeszcze był taki stary typek z Lego. Wielki tak szczerze był strasznie. No i co zrobiłem z nim fotę. Dobra widzowie, nie wiem, czy mnie słyszycie. Yy, w ogóle jak ja wyglądam. Jedziemy teraz na tyrolkę. Yy, tylko czekajcie, będę mógł nagrywać. Zobaczę. Ogólnie to jeszcze dronem bym chciał tam polatać, ale pada deszcz, to na razie chyba nie polatamy. Yy, no i tyle. Zaraz będziemy.
Cement iba tu.
Okej.
Tu.
Tu nie w ogóle, okej.
Aha.
Już?
Pan może zjechać.
Dobra. Dobra, idziemy.
Co jest? Tam miałeś stanąć. Dobra, jedziemy. O. Fajnie, tylko strasznie te. O. Fajnie, że mi pozwolili ten. Że mi pozwolili znowu z GoPro. Tu w Czechach fajnie jest, bo to pozwalają mnie. W Polsce myślę, że by mi nie pozwolili yy, z GoPro. Także no fajnie, zadowolony jestem. Strasznie krótkie to było. Czekaj, wam nagram, jak to wygląda. To jest ta tyrolka. No i tyle, idziemy oddać sprzęt jelo. Mam nadzieję, że ujęcia z rana wam się podobały. Yy, no i co, my wracamy na chatę, może jeszcze pójdziemy na basen później, nie wiem. To też wezmę, wezmę GoPro, tam jest sauna chyba jakaś fajna, podobno. Więc no G. Macie takie góry fajne. O, widok. No i elo. Siemano widzu. Idziemy teraz na basen. Tylko że nie wiem, czy, czy będę mógł z kamerą tam wejść. Więc jak będę mógł, to widzimy się na basenie. Elo.
Na szczęście było można, ale nie w stu procentach. Ale zaraz wam wszystko wyjaśnię.
Yy, dobra, ogólnie yy, ciężko było tu wnieść GoPro, bo powiedzieli mi z obsługi, że nie mogę tutaj w strefie saunowej nagrywać. Ale nie ma ludzi i tak do kieszeni włożyłem GoPro, więc jest git. Yy, tu są dwa, dwa jacuzzi, to siedzę w jednym, tam jest drugie. Dobra, tu jest jeszcze, jak wyszliśmy, nie? Tu jest taki lód. Fajnie, można się wziąć lód. Kamerę. Tu są jakieś kamienie, gdzie woda powinna być. Idziemy teraz do sauny. O kurde, ale ciepło jest. Tylko, kurde, nic nie, widzi, nie, nic nie widać w tej saunie, od razu GoPro zaparowało. Dobra, wzięliśmy jakieś te materace, bo idziemy teraz na zjeżdżalnię, na górę. Nie wiem, czy mnie słyszycie, czy nie ma mikrofonu zalanego, ale dobra. Ehe, spróbuję, spróbuję zjechać z tym.
Ale fala!
Tak basen wygląda dookoła. No i idziemy teraz na ten, na... Na jakieś yy, masaże. Tylko ludzie się na mnie patrzą, jak nagrywam dziwne.
Niestety masaże były zamknięte, lecz na każdej ścianie były zakazy skakania do wody, więc sobie poskakaliśmy troszeczkę.
Dobra, witam serdecznie. Nie mam G P S-a połączonego, więc nie wiecie, nie wiecie ile ten jedzie, ja tam jadę. Mamy y, środę albo czwartek, nie wiem. Y, idziemy teraz na Świętego Piotra. Taki wyciąg, czy górę, nie wiem w sumie. E, no i co? No i tam powinny być jakieś hopy. Nie wiem, czy będą, bo ogólnie piszę na internecie, że jest tam bike park. No ale nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy. No i co? Widzimy się na wyciągu. No, weszliśmy. Ale gdzie mam rower dać? Gdzie mam rower dać? Tu? Tu? Tu, nie? Dobrze.
Tak, moment, moment, moment. Počkejte. Tak poprosím taky vydržte, jo? Tak, teď můžete dopředu.
O, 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 o. Aha. E. O kurde. Jest w lesie taka banda i później jest jakiś drop mały. Nice. Tu jest kolejna hopa. Banda znaczy się. Dobra, idziemy. Trzeba ich wyprzedzić. Na prawo, na prawo, na prawo!
Ty, tak ciężko mi się jeździ, co jest? Jakbym miał przebitą oponę. Nie wiem. Podobno teraz górki daleko. Ale tylko podobno. Ha! Opa! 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 Hamuj, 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 hamuj! Hamuj! No nie wyhamuję.
No i co? Mamy tutaj rekord prędkości. Napiszcie w komentarzu, ile jechałem na godzinę, ile myślicie. No i co? Zobaczcie sami.
O, o, o. O kurwa. A prawie się wywaliłem, nie? Tak zapieprzałem. Dobra, hamuję. Uuu, ja pier... Hamulce są całe gorące.
No i co? Rekord pobity, jechałem naprawdę szybko, aż mi się kierownica trzęsła. No i teraz zapraszam was na wieżę.
Siemano. Jesteśmy teraz na jakiejś wieży takiej. Widzicie ją teraz na przebitkę. E, dokładnie nie wiem, jak to się nazywa. E, no i co? Będziemy tam wchodzić, ale strasznie jest dużo ludzi. Tak naprawdę chcę tam wejść tylko dlatego, żeby drona puścić z góry, ale nie wiem, czy, czy nie będzie zakazu drona puszczania. Może nie będzie, więc puszczę. Nie wiem. Jest jeszcze tam zjeżdżalnia na górze, więc też z niej zjedziemy.
Dobra, ogólnie się idzie taką półką, jak tam widzicie.
Cały czas coś tu się idzie takim mostem drewnianym. No i aż się dochodzi do tej wieży, nie? Gdzie za chwilę będziemy. Tak to wygląda. No i... No i tyle, wchodzimy. No. Tam się, się, się ciągnęło. Ja próbuję teraz ogarnąć, czy mogę latać w tej strefie. No, no i tyle. Dobra, wchodzimy i tu widzę jakąś siatkę na górze. Ciekawe, czy to jest za darmo, można wejść, czy, czy płatne. Ale chyba za darmo. No to wejdziemy. A jestem w klapkach jeszcze fito. Bym wszedł. Oh. <laughs> Czekaj. Plecak zdejmę. Okej. Kurde, nie wejdę co. Dobra, oszczędzę wam tego wchodzenia i widzimy się na górze. Dobra, doszliśmy na zjeżdżalnię. Tak to tu wygląda.
Ja chyba nie mam.
Zaraz będziemy zjeżdżać, ale jeszcze wyjdziemy tam na górę. Dobra, bo ogólnie jest taki problem, że yy, spytałem się pracownika, nie? Czy można latać dronem, żebym tak sobie na pięć minut poleciał do góry i tylko dookoła te bączki pokręcił, nie? Powiedział, że kategorycznie nie. No, więc mamy problem, więc yy, za chwilę będziecie widzieć, jak mi się uda jakieś ujęcia z drona z YouTube'a, czy coś pobrane, pobrać. No i co? Nie udało się, ale zjedziemy zjeżdżalnią na pewno. Ale nie wiem, czy z GoPro. Dobra, zbliżamy się do góry. No tu widać jakieś kłódeczki. O. Szkoda, że tego drona nie mogę puścić, no. Kurczę. O, ogólnie ciekawostek wam nie powiem o tym miejscu, bo nie wiem. W ogóle tak naprawdę chciałem tu... Kurde. Chciałem tu przyjechać tylko dlatego, żeby drona puścić, a nie mogę. Więc lipa. No, zobaczymy, czy w ogóle w zjeżdżalni będę mógł GoPro trzymać. Ale raczej będę mógł, no. Wezmę sobie to mniejszy uchwyt taki. Eee, no i... A jak nie, no to jeszcze na klatkę wezmę, ale no nie wiem. Zobaczymy.
Okej. Dobra, jadę. Kurna, nie mogę wyjść. Ale co z tym? Co? Dobra. Ogólnie, gdzie wyjście? No. Bardzo pionowo było, ale te, te koce strasznie spowalniają, więc trochę słabo. No i tyle. Hello.
Jeśli dotrwaliście do końca, to mega miło. Ten vlog montowałem dla was dwa tygodnie, więc jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka i komentarz. To tylko chwila dla was, a dla mnie ogromna pomoc. Dzięki wielkie i mam nadzieję, że się podobało.